Dzień dobry, szanowni państwo. Jeśli mnie słuchacie, to znaczy, że jest czwartek, a wy po raz kolejny postanowiliście poświęcić kilka lub kilkanaście minut na wysłuchanie mojego audiofelietonu z cyklu Głos Wodza. Dzisiejszy odcinek zatytułowałem Irak, kraj, w którym głowy fruwają jak piłki. I dlaczego tak makabryczny tytuł nadałem, dowiecie się Państwo w trakcie mojej opowieści. Ale zanim wrócimy, inaczej, zanim odbędziemy podróż w czasie i przestrzeni i po raz chyba już nasty zaproszę Państwa do Karbali do roku dwa tysiące czwartego, to muszę Państwu powiedzieć, że ósmego października bieżącego roku, w piątek, w afgańskiej miejscowości Gozar-e-Sayed Abad miał miejsce zamach podczas piątkowych modłów w meczecie. Dla społeczności islamskiej piątek jest dniem zbliżonym do naszej niedzieli. Wtedy muzułmanie idą do meczetu masowo się modlić. Meczety spełniają rolę nieco inną niż nasze chrześcijańskie kościoły, bowiem są one, oprócz tego, że są domami modlitwy, to są także miejscami odpoczynku, często gęsto w mniejszych miejscowościach, miejscami, gdzie lokalny mułła sprawuje swoją władzę sądowniczą. Ja już pomijam fakt, czy ona jest umocowana prawnie, czy nie umocowana prawnie. Oraz miejscem, gdzie na przykład przechodzący muzułmanin może wstąpić, usiąść gdzieś sobie w kącie, naturalnie bez butów, odpocząć, zjeść i tak dalej. Także ta rola meczetu w islamie jest nieco szersza niż rola świątyni w religii chrześcijańskiej, ale tutaj nie chciałbym się wdawać w żadne szczegóły, ponieważ żadnym specjalistą nie jestem. I wracamy do tematu, czyli do zamachu w Gozar-e-Sayed Abad. Zginęło co najmniej pięćdziesiąt osób, a ponad sto czterdzieści zostało rannych. Czyli już wiemy, że część z tych rannych dołączy do okrutnej puli zabitych. To wobec tego z tym faktem w ogóle nie ma sensu dyskutować. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że ja dość uważnie przeczytałem krótkie notatki, ponieważ nasza prasa się tym nie zajmowała, dlatego że dzień wcześniej, w czwartek, pan premier Donald Tusk opublikował swój słynny wpis na jednym z portali społecznościowych, gdzie wezwał euroentuzjastów do demonstracji w obronie wartości europejskich i tam mających chronić Polskę przed wyjściem z Unii Europejskiej. Ja już pomijam fakt, czy pan Donald Tusk miał rację, czy nie miał. Żyjemy w wolnym kraju, bez dwóch zdań i pan Tusk może sobie nawet protestować ze swoimi zwolennikami, czy ze zwolennikami, nie wiem, Misia Koralgola albo jakichś tam innych rzeczy. Wszystko mu wolno w Polsce, ponieważ, tak jak powiedziałem, żyjemy w kraju demokratycznym. I generalnie wtedy już wszyscy publicyści żyli tym, co będzie w niedzielę, dziesiątego października. I już po niedzieli, po, po dziesiątego października wszyscy publicyści i, i ludzie interesujący się polityką żyli głównie słowami wypowiedzianymi przez panią Wandę Traczyk-Stawską, żołnierza A K, uczestniczkę Powstania Warszawskiego, działaczkę społeczną, działaczkę podziemia niepodległościowego, czyli damę, która ma wspaniały życiorys i, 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 i należy pochylić z szacunkiem czoła przed jej dokonaniami życiowymi. Pani Wanda Traczyk-Stawska w bardzo zdecydowanych i, i takich pełnych, pełnych uczuć zdaniach zwróciła się do pana Roberta Bąkiewicza, który organizował w tym czasie kontrmanifestację. Ja uważam, że pani Wanda Traczyk-Stawska i pan Robert Bąkiewicz muszą mieć swoje miejsce w przestrzeni publicznej i wolno tym państwu mówić, co im się tylko żywnie podoba i wzajemnie się oceniać. Natomiast y, przez to wydarzenie jedenastego, dziesiątego, dziesiątego października i, i wszystkie wydarzenia późniejsze opinii społecznej umknęło to, co się wydarzyło w Afganistanie. Tam agencje podały, że lokalna ludność uczestniczyła w odgrzebywaniu rannych spod gruzów meczetu, bo tam się wysadził zamachowiec samobójca z państwa islamskiego, i transportowaniu ich do karetek. Proszę Państwa, kiedy ja to przeczytałem, przypomniała mi się natychmiast, ale to natychmiast Karbala i dzień drugiego marca dwa tysiące czwartego roku, przedpołudnie drugiego marca dwa tysiące czwartego roku. Wtedy w Karbali pod meczetem Alego nastąpiła seria wybuchów, samobój, wybuchów również zorganizowanych przez zamachowców samobójców.
Przed, było to święto Aszury, odpowiednik, nie wiem, nie chciałbym tutaj jakiejś analogii szukać, no ale no, coś zbliżone do naszej Wielkanocy, może tak. To znaczy, nie wiem, czy to w aspekcie religijnym, ale jeśli chodzi o uroczyste obchodzenie, to, to właśnie to święto bardzo przypominało naszą Wielkanoc i to szykowanie się ludności lokalnej. Ja byłem wtedy na patrolu na zewnątrz, poza bazą, na mieście, gdzieś tam pewnie patrolowałem ulicę i otrzymałem polecenie przez radio, aby udać się w, pod meczety, ponieważ pilnie jest potrzebna pomoc. I wtedy w mieście rozpoczął się niesamowity rejwach. Ze wszystkich nor, dziur, jakichś tam zakamarków zaczęły wyjeżdżać karetki arabskie z półksiężycem. Ja przypominam, że Karbala to jest święte miasto, miasto szyitów, którzy w Iraku są większością, podobnie jak i w Iranie, natomiast w Afganistanie oni są mniejszością, gdyż tam większą reprezentację ma odmiana, odmiana sunnicka islam, islamu. Ze wszystkich miejsc zaczęły wyjeżdżać karetki pod meczety. Tam zaczęły się jakieś wielkie ruchawki, ucieczki zakrwawionych ludzi i ja otrzymałem polecenie, żeby tam wjechać i wspomóc ewakuację zabitych i rannych. Rannych, no bo to zabitych to trudno mówić o jakiejś ewakuacji. Na miejsce samo dojechałem po kilku minutach. Widziałem ten przedzierający się tłum spanikowanych ludzi nawzajem tratujących. Głównie byli to mężczyźni, ale były też kobiety i, i, i dzieci. To było dość łatwo rozpoznać, ponieważ mężczyźni byli odziani najczęściej w takie białe galibije, a, a kobiety w czarne czadory. Także to, to było tak dość czarno-biało. Tam, gdzie było czarno, to wiadomo, że kobiety, a, a tutaj, gdzie, gdzie dominował kolor jasny, było wiadomo, że to jest skupisko mężczyzn. Ja pod same meczety nie dojechałem. Dlatego, że otrzymałem polecenie przez radio, żeby wrócić w rejon, żeby wrócić w rejon bazy, żeby ją chronić, bo wtedy na szczeblu batalionu dokonano analizy i ktoś doszedł do wniosku, że, bo wtedy ludzie w sztabie nie mieli pełnej wiedzy, ktoś doszedł do wniosku, że może to być, mogą to być jakieś działania mające na celu odwrócić uwagę od faktycznego, od faktycznego celu ataku, jaki miała być baza. I otrzymałem polecenia powrotu do bazy i ochrony, ochrony bazy na zewnątrz, nie do samej bazy. Natomiast pod meczety pojechał kierować ewakuacją mój kolega Jacek.
Wrócił chyba wieczorem już. Proszę Państwa, Jacek był twardym gościem. Potężne chłopisko, gdzieś w okolicach metra osiemdziesięciu wzrostu, grubo ponad sto kilo masy i to nie było, mówiąc kolokwialnie, sadełko, a był to naprawdę chłop na schwał, silny, wybiegany, pięściarz, zapaśnik i duży twardziel. Natomiast jak ja go zobaczyłem, to spojrzałem w jego twarz, to muszę Państwu powiedzieć, że był dosłownie ciężko przestraszony. Usiadł na łóżku i włożył głowę między kolana i ja mówię, słuchaj, co tam się działo, opowiadaj. No i wtedy właśnie zaczął opowiadać, że chaos, bieganina, na miejsce przyjechała iracka policja generała Abbasa i I C D C, czyli ten Iracki Korpus Obrony Cywilnej. I ci ludzie zwyczajnie gdzieś tam pouciekali. Oni nie byli w stanie podjąć żadnej... Służby mundurowe, rdzenne irackie, nie były w stanie podjąć działania, pokierowania ewakuacją. Chaos. Karetki w rejon wysłały jednostki wojskowe polskie i bułgarskie. Te lokalne, one się do niczego nie nadawały, znaczy nie nadawały, one nie miały tak specyficznej aparatury, wiecie Państwo, tych, tych kroplówek, wszystkich butli z tlenem i tak dalej wewnątrz, ani tak przygotowanego personelu do udzielania pomocy. No były to takie jakieś arabskie, że tak powiem, atrapy z jeżdżącym łóżkiem. I do dziś y, pamiętam tą opowieść Jacka, kiedy on rzekł, że y, leżała na noszach na ziemi kobieta, która dłońmi przytrzymywała zawartość otrzewnej, która no, powiedzmy wylewała się przez rozdarte, rozdarty brzuch i, i, i ten, ten jej czador. I ona pokornie z przerażonymi oczami czekała, jak czterech mężczyzn włoży ją do karetki i, i ona była przytomna cały czas ponoć. I jeszcze raz karetka wywiezie ją gdzieś tam do szpitala, żeby to szyć, nie wiem, łatać jakimś cudem. I podszedł facet, mężczyzna, Irakijczyk, Arab. Zepchnął ją z tych noszy. Był ranny gdzieś w ramię, lekko podobno, bo już nawet nie krwawił. I sam się na tych noszach położył. No Jacek wtedy nie wytrzymał. Dał mu, mówiąc kolokwialnie, w dziób. Zepchnął z tych noszy, wziął żołnierzy i tą kobietę załadował już do polskiej karetki i kazał jechać ją ratować. Yy, chyba do polskiego szpitala w Limie, oddalonego o kilkanaście kilometrów od miasta. No, na pewno miała większe szanse ta pani przeżyć po interwencji polskich chirurgów niż tamtych lokalnych miejscowych.
No i Jacek wtedy mi powiedział, bo on dojechał jak tuż chyba przed ostatnim wybuchem i powiedział tak, ja tutaj zacytuję, mam nadzieję, że mam nadzieję, że redakcja mi to puści. Powiedział tak, mówi, kurwa stary, jak to jebnęło, to głowy fruwały jak piłki. Ludzkie głowy fruwały jak piłki. Więc możecie sobie Państwo wyobrazić, jak, jaka katastrofa i jak duże podobieństwa od dwa tysiące czwartego roku minęło już ponad półtorej dekady, a świat islamski dalej jest taki sam i on dalej taki sam będzie. To samo, to samo co działo się w Gozar-e-Sayed Abad tydzień temu, działo się lat temu szesnaście w Karbali, czyli bezradność służb mundurowych, samobójca, zamachowiec samobójca i uderzenie w świątynię. Nikogo tutaj nie chcę straszyć, nie mam zamiaru nikomu fundować niespokojnych nocy, ale ci ludzie, inaczej, wyznawcy Allaha stoją na naszej wschodniej granicy. Ja nikogo do niczego nie namawiam, ale to już Państwo we własnym zakresie musicie wyciągnąć wnioski, czy naprawdę chcemy z nimi koegzystować. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście, dziękuję, że jesteście ze mną. Przypominam, że był to audiofelieton z cyklu Głos Wodza, a dzisiejszy odcinek jest zatytułowany Irak, kraj, w którym głowy fruwają jak piłki. Do usłyszenia.